Cześć ludziska, witam was bardzo serdecznie na moim drugim odcinku, czyli w moim drugim odcinku GunBox.pl i przed tym zapraszam was na mój serwer, gdzie w piątek jest nowa edycja, taka porządniejsza już, niż jakieś nieogary, dupary wbijają. I tak, gramy, to jest mój drugi odcinek na serwerze GunBox.pl, czyli serwerze Roxa Coxa, że tak wyrażę. Dobra, to są nasi, okej. Okay. Ciśniemy ich. Dawajcie, patrzcie, leszczu idzie. Jedziemy, leszcze. Widzieliście, jak leszcze ścisnąłem? Dostał kleszczem w dupę. Ja sobie przyciszam niestety słuchawki. O, trzeba regenerację. Widzieliście? Ścisnąłem dwóch typa, a ledwo zacząłem odcinek, który ma ponad minutę. No, z intrem jakaś minuta 40. A ty głupia pizdo. A mnie ścisnął, głupia menda. Co, myślisz, że jesteś fajny? Dawaj, dawaj. A, ciśnij mnie. Pomóż, typie, pomóż. Przeładowuję i ścisnę ich. Niestety nie trafiliśmy ani w jedną osobę, ani w drugą. Więc dobra. O, Epic Sniper. Epic. Dobra, szybko trzeba przeładować bronię. Go, go, come to papa. Okej, tu kolejny typ leci. Bierzemy o wiele mniej czasu, że się tak wyrażę. Pomóż, typie, pomóż.
Ach, dobra, jesteśmy ściśnięci do potęgi dente, więc trochę to taka siara, że tak nas zabili i przepraszam was za szum mojego mikrofonu, ale trochę on czasu ma, więc się nie czepiajcie szczegółów. Tylko cieszcie się, że jest taki filmik, a nie nijaki. Okej, ja tu nic nie zdziałam. Niestety. O, tu biegnie dwóch typa, a raczej jeden. Dostał raz, dwa, kurde. Dobra, ściśnięty. Przeładowujemy. Żeton jest? Nie, nie ma. Fuck. Dobra, skampimy się chwilę. Lecimy, lecimy, lecimy. O! Shit! So cope. Ready to get it better. Damn it! To było takie... Aha, ty głupi dziado. Myślisz, że mnie trafisz? So cope'a byś chciał, nie? A nie, bo dostaniesz tylko wpierdziel do mnie. O, daj mi sygnał, że tu jesteśmy. I właśnie patrzcie na takie sygnały, bo ja często jeszcze kojarzę, wydaje i kurde goni mnie typek. No typie, co ty sobie robisz? Fajnie. Na niewidce jest. Skurczysyn głupi. A ty nie fajna szmato. Dostał kurde strefę.
Niefajny dupek. A, giniemy. I to akurat zmarnowałem bardzo naszą umiejętność na jedno życie, czyli że możemy się regenerować. To jak w Battlefieldzie trójce online. Czy ja tą grę... O! Trzeba zrobić tu strefę jakąś. Chciałem zrobić im strefę, żeby ich obejść, ale niestety za ciężko w tym czymś tu będzie coś zrobić, bo one już, te typy, zobaczcie, już nam siedzą na karku, więc dłużej nie zdziałamy. Chyba że oni nam zrobią takiego no-scope'a na... O, właśnie tutaj gdzieś. Dobra. Dobra, biegnę tam nasi, czy ja biegnę ze snajperką. Przeładowujemy. Dostałby heada w normalnie w Battlefieldzie. Ale ludziska, wiecie, to jest Minecraft. Co mnie tak ścisnęło? To już Minecraft. Tutaj się nie czepiajcie. Czyli, że opłaca się bić tak o też. What? Dobrze, że nawet nie poszedłem. Uff. Dawajcie, nie orajcie. Dobra, spierdzielamy. Uff. Tak, i tu z Douglasem gram, czyli z Dawidem, niestety. Wydał się, jak się nazywa. <laughs> Bystry to taki aż nie jest. Sorry, musiałem to powiedzieć o nim. Jaki nie... Myty ninja. Rypany.
On chce zrobić ninja. To jest nierealne, żeby przed tym się obronić. Bo z takimi jakimi typami jesteśmy, to akurat to jest nierealne według mnie. Czyli, że akurat robimy no-scope'a. Czyli, że napierdzielamy wszystkich. Ludziska, to przynajmniej było niemożliwe. Mam 150 FPS-ów przy nagrywaniu, czyli że Minecraft z modami by bardziej wyciągnął. Ludziska, spierdzielamy. Coś tu czuję. Czy to jest Shaul Iron? Pieprzone ninja. Dobra, kampimy się. Bo on nas zadorwie. Spierdzielamy. Dobra, sypnął. I tak spierdzielamy. Bo typów nas dwóch goni. O, dostaliśmy ze snajpy 2,5 życia, nie? Zostało nam tylko, więc nie po no life'imy sobie. On 10 minut. Cześć, powalczymy chwilkę, czyli że stajmy się snajperem, snajperem, czyli wpiszemy kit. To jest klasa najbardziej gówniana, nie polecam kupić Terminatora. Niestety. Bardziej gównianej klasy to ja nie widziałem niż Terminator. Nie no, widziałem. Ninja. Jeśli właśnie ten typek, co miał... No nie wytka. Wiecie co, to nie ma sensu. Mówiłem. To nie ma sensu. Powinno być jakiś kuboid, World Border. Mamy Dragonaut. No bo coś za dużo nie zdziałem. Mówiłem. Możemy stworzyć diamentowy coś? Macie Emma. Że tak się wyrażam, to jest trochę gówniane, że oni tak mogą kampić. Tak, skina nie zmieniałem. I wracam do BF-a, mam nowego kolegę, coś tak wyrażę. Do Battlefield 3. Gdzie nie będę grał teraz za Leonikiem w koopy, nic. Muszę tylko po prostu pobrać.
Jezu! Z no life mnie. Debil. No, widzicie? Dostał, dobra, przeładowujemy szybko. Czekajcie. Friend. Go. Granat. Pierdzielony no life. Prawie nas zdjął. Przecież robimy takie coś. Assassinos. Uff. On mnie strasznie wkurza, ten podróba Citroxa. A, nie widzę typek. A. Fu, nienawidzę tych fajerwerek, strasznie ścinają. Ty. Dobrze. Dobrze. No, co to? Takie lagi mam? Really? Zabiliśmy go z broni. Uff. Citrox? Harmont? Nie Warmont, tylko Harmont. <laughs> Harmont. Everybody together, everybody bitch down. Dobra, ludziska, na tyle kończymy nasz fascynujący odcinek z Minecraft. Bardziej lepszej gry nie widziałem. <laughs> Haha, taki protip. Typa, że zginął po raz kolejny ode mnie. Niestety swojego nie uratowałem. Ale jak widzicie, ludziska, bardzo ich tu cisnę. Oni rozmawiają na Skype'ie, niestety. Taka prawda. O, typek do nas strzela. Koniec ammo. Tu, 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 tu. Dostał z jaja. Z jaja na twarz. Tu, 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 tu. Ludziska, robimy Mission Impossible. Ah, fuck it! No!
Dobra, pokażę wam jeszcze szybko kit Terminator. I na tyle skończymy, patrzcie. Mam noża, mam noża. Ty typie głupi. Dostał chyrę. Sypnął jak lama. Trzeba go postraszyć, żeby wylazł. No scope. Fancy Troxa, zabić go! Oj, tu mam odporność, czyli że nieśmiertelność. Na nie jedną chwilę. Dobra, lecimy. Z jaja na twarz. Dobra, ludziska, lecimy. Weźmiemy odporność w ostatniej chwili. Gdzie, kurde, to będzie niemożliwe. Czyli że... Nie, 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 nie. Czyli że oni nie ogarnęli. Patrzcie, patrzcie. Widzieliście? To była piła łańcuchowa. Zabójcza broń. In better to ready in gather to better. No nie, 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 nie. Mordor, kurde. Ach. Dobra, ludziska, ja byłem Xilv. I ludziska, patrzcie na to. Oj, nie na to. Na mój serwer. Tu jest napisane, zapraszam w piątek ten o 18. Jeżeli ktoś mi pisze na Skype'ie, zrób teraz edycję, zrób coś tu, zrób teraz. Nie. Niestety, ale ten serwer idzie tak, a bo dostałem bana prawie za nim, więc to też gówniany serwer, ale może jak naprawię administrację, to nagram coś. Więc ja mam Xilv, komentujcie, subskrybujcie na więcej takich filmików z akcjami. Narka i cześć!